Cześć, Jacek z pizzerii Jolanta. Zobaczcie, co mam. O. To, to jest już śmieć. Trafię do śmietnika. <laughs> Dobrze. I teraz tak, to jest golonka. I z tą golonką będę dzisiaj robił pizzę. Żeby wam pokazać, jaka fajna to jest golonka. Zobaczcie. O. Wziąłem sobie szczypeczki. Zobaczcie to. Lekko nacisnąć, wszystko się rozpada. Coś pięknego. Do tego mamy kapustkę od razu. O, zobaczcie to. Pyk. No, no nie byłem w stanie podnieść całej. Więc golonka zrobiła się przepięknie. Naprawdę cudownie wygląda. Niesamowicie też pachnie. I nim zrobię z tym pizzę, to sobie zrobię na razie z tym obiad. O, trochę golonki z kapustką. Dobra, starczy. O. Oraz sos chrzanowy. I sos chrzanowy wyszedł, i to nie tylko moja opinia, wyszedł genialnie. Ogórek, por super się łączą z chrzanem. No, niesamowicie. I teraz tutaj sobie dołożę sos chrzanowy. O, dobra, tyle starczy. Mój obiad dzisiaj. Golonka z kapustką i sosem chrzanowym. Jak tylko skończę jeść, zrobię dla Was pizzę. Ale najpierw sos chrzanowy pasuje tutaj niesamowicie. O, a w sumie kapustka z sosem chrzanowym? Hmm. Gorące. Oj, coś mi się zdaje, że dzisiejsza pizza to będzie rewelacja. Nie będzie sosu z kiszonej kapusty, to od razu mówię. Będzie sos pomidorowy, ser, golonka. Do tego pójdzie składnik, właśnie kiszona kapusta, na pizzę też.
I taka pizza z sosem chrzanowym lub sosem bekonowym będzie dostępna do wyczerpania zapasów, czyli podejrzewam do piątku. Ok, jeszcze troszkę mięska wezmę, ale nie dużo. O. Ładnie pachnie?
Ładnie pachnie.
Dobra, lecimy robić pizzę z golonką. Mamy to. Pizza z golonką. Zrobiłem sobie pół na pół podkład, czyli na jednej połowie mam podkład pomidorowy, na drugiej podkład z sosu chrzanowego, który zrobiłem dzisiaj rano. I bardzo mnie ciekawi, jak smakuje ta część na podkładzie chrzanowym. Hmm? Jestem w tym coraz lepszy. Tyle wam powiem. Sos chrzanowy idealnie podkreśla smak golonki i tej kiszonej kapusty. Mam tu jeszcze trochę sosu chrzanowego. Sobie wiem jedną rzecz. Sos chrzanowy muszę dorobić,
Dobra, czyli to jest jakby gotowe i niepotrzebne do podkreślenia, tak?
bo to będzie hit kwietnia.
Sos jakiś do pizzy? Tak.
Żeby, żeby wiedzieć dokładnie, o czym mówię, spróbuję jeszcze pizzę golonka na podkładzie pomidorowym. Też bardzo dobre.
Dobra, łącznie wyszło osiemdziesiąt osiem, będzie pani kartą gotówką. Tak, no chciała pani mega pizzę, czyli sama pizza jest
Szczerze, i ta wersja jest pyszna, i ta wersja jest pyszna. Dlaczego?
trzy złote sos i chrzan, osiemdziesiąt osiem.
Na podkładzie chrzanowym mamy tą nutę chrzanu, która podkreśla nam całą pizzę, ale na podkładzie pomidorowym mamy tą esencję golonki z kiszoną kapustą.
No bo raczej idealnie czwarty nie zbijemy. Dobra, dobra, jasne, dzięki bardzo, do widzenia, pozdrawiam.
A zawsze możemy wziąć podkład pomidorowy i do tego dokupić sobie sosik chrzanowy, prawda? Mm.
Teraz mam tylko jedną drugą, to jest za wiele czasu.
Nie wiem, który raz robię już pizzę z golonką, ale jest to najlepsza pizza z golonką, jaka mi do tej pory wyszła. Dodatkowo atut w postaci sosu chrzanowego, który zrobiłem notabene do pizzy żurek. Ale do golonki pasuje to no idealnie. Nie wiem, czy lubicie golonkę, czy nie. Nieważne. To warto spróbować. To jest przepyszne. Pizzeria Jolanta zaprasza. Na razie!